Zdradzona kobieta już nigdy nie będzie w stanie w pełni zaufać żadnemu mężczyźnie. Każda zdrada to wielka trauma, bo najbardziej bolesne ciosy dostawało się od osoby, której najbardziej się ufało i kochało. Tego nie da się tak po prostu zapomnieć. Taka kobieta nigdy nie zdradzi, bo będzie znała ból i nie będzie chciała, by ktokolwiek tego doświadczył. Ale jeśli taka kobieta trafi na właściwego mężczyznę, który równie mocno ją pokocha, to zrzuci swoją zbroję i da mu życie, związek, miłość, o jakiej nawet nie był w stanie sobie marzyć. Paradoksalnie, zranione kobiety potrafią kochać najmocniej. Jeżeli chcesz otrzymywać więcej takich filmów na temat związku, miłości, motywacji, zaobserwuj mój profil. Dziękuję.
Z książki To nie miłość, poradnika o trudnych związkach, bolesnych rozstaniach i składaniu złamanego serca.